Dzień dobry. Znajdujemy się w części laboratoryjnej w pracowni P A G, Laboratorium Polskiej Federacji Hodowców Bydła. W tym momencie chciałabym przedstawić Państwu poszczególne etapy badania próbek P A G, badania cielności. Do naszej pracowni wpłynęły z innej pracowni próbeczki, które są zidentyfikowane numerem P A G, jednocześnie oznaczone kolorową etykietą. Próbki te zostały przy-, przygotowane do, wstępnie do badania. Został sporządzony szablon płytki, w oparciu o który będziemy kropić próbeczki. W pracowni naszej znajduje się kilka niezbędnych urządzeń do przeprowadzenia całej procedury oznaczania cielności. Stoję przy mikrowytrząsarce. Etap wytrząsania trwa dwie godziny w temperaturze trzydziestu siedmiu stopni. Glikoproteiny ciążowe wiążą się wtedy z antygenami, które znajdują się w dołkach płytki. Po upływie dwóch godzin yy, przenosimy płytkę do tak zwanej płuczki, gdzie nadmiar płynów w dołkach jest wypłukiwana. Do kolejnego etapu kropienia czterech różnych odczynników, dzięki którym y, cała procedura oznaczania pagów przebiegnie y, prawidłowo. E, Jest to roztwór wykrywający, koniugat, który utrwala nam glikoproteiny ciążowe w dołku, y, substrat. Natężenie po zadozowaniu tego odczynnika zachodzi reakcja barwna, co widzicie Państwo tutaj na płytce. Krowy cielne są widoczne, jest to kolor niebieski, dołki bezbarwne są to krowy niecielne. Ostatnim odczynnikiem jest stop, jest to roztwór, który hamuje cały proces wykrywania glikoprotein ciążowych. Ostatnim etapem jest odczyt płytki. Krowy cielne są żółte, krowy niecielne to są dołki bezbarwne. Po odczycie takiej płytki pojawiają nam się wyniki. Sprawdzamy, czy cały proces przebiegł prawidłowo poprzez analizę kontroli. W przeciągu kilku minut od odczytania płytki hodowca drogą mailową otrzymuje taki oto raport.
Trzymam właśnie w ręku raport badania cielności P A G. Jest to metoda bardzo dokładna, nieinwazyjna i niestresująca dodatkowo zwierzęcia. Bardzo polecam wszystkim hodowcom Polskiej Federacji Hodowców Bydła i Producentów Mleka tą metodę, a zwłaszcza tym, którzy jeszcze z niej nie skorzystali. Dziękuję.